Siedem zaginionych miast. Od zarania dziejów ludzkość żyła w symbiozie z Ziemią, tworząc niezliczone cywilizacje, które pozostawiły ślady swego istnienia na całym globie. Jednakże w gąszczu historii istnieją tajemnicze, zaginione miasta, których istnienie nieustannie fascynuje i inspiruje badaczy oraz marzycieli. Przyglądając się korzeniom naszej cywilizacji, sięgamy czasów starożytnych. Od starożytnego Egiptu przez majestatyczne imperium Inków po mistyczne miasta Mezoameryki ludzkość budowała, kreowała, wymyślała oraz niszczyła. Jednakże niektóre z tych miejsc przepadły w czeluściach historii, pozostawiając po sobie jedynie pytania i tajemnice. W filmie przeniesiemy się w podróż przez czas i przestrzeń, aby odkryć sekrety tych enigmatycznych miejsc. Nasza wyprawa zaprowadzi nas na szlaki zapomnianych ścieżek, gdzie tajemnica splata się z legendą, a historia z marzeniem. Przygotujcie się na podróż przez stulecia i kontynenty w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, co kryją w sobie zaginione miasta. Jako pierwsze z zaginionych miast poznamy miasto Heracleion, położone niegdyś w okolicach późniejszej Aleksandrii w Egipcie. Pod falami Morza Śródziemnego, niedaleko współczesnego miasta Aleksandria, leży zatopiona tajemnica, która od dziesięcioleci fascynuje historyków, archeologów i miłośników starożytnych zagadek. To kiedyś kwitnące miasto zostało pochłonięte przez morze, ukrywając swoje tajemnice przez ponad tysiąc lat. Jego historia to fascynujące połączenie mitu, legendy i historycznej rzeczywistości. Opowieść, która wywołuje obrazy utraconego przepychu i przypomina nam o nieustającej sile natury. Heracleion to starożytne miasto portowe, które przez wieki istniało na wybrzeżu Egiptu. Zostało założone około dwa tysiące siedemset lat temu na terenie dzisiejszej zatoki Abu Kir, piętnaście mil na północny wschód od Aleksandrii. Było ważnym ośrodkiem handlowym, łączącym Egipt z zachodnim światem poprzez Morze Śródziemne. Miasto kontrolowało większość ruchu morskiego wchodzącego do Egiptu z Morza Śródziemnego i było miejscem inspekcji i opodatkowania towarów. Zanurzyło się stopniowo pod wodą w drugim wieku przed naszą erą, głównie z powodu trzęsienia ziemi i wzrostu poziomu morza. Ostatnie szczątki zatonęły pod koniec ósmego wieku. Odkrycie tego zatopionego miasta oraz jego artefaktów jest kluczowe dla zrozumienia zarówno historii Egiptu, jak i jego relacji z zachodnim światem w tamtych czasach. Ruiny portu zostały odkryte w roku dwutysięcznym przez francuskiego archeologa. Współczesne odkrycia archeologiczne wokół zatopionego miasta, takie jak fragmenty posągów Hapiego oraz inne skarby, zmieniają nasze zrozumienie tej starożytnej osady. Odkrycie tego miasta z jego bogactwem artefaktów daje całkowicie nowe spojrzenie na historię Egiptu i jego relacje z kulturą hellenistyczną.
Myśleliście kiedyś o najstarszych podwodnych stanowiskach archeologicznych? Jednym z nich jest Pavlopetri, mające swoje miejsce na terenie obecnej Grecji, które jest uważane za najstarsze zatopione miasto na świecie. Zostało odkryte przez Nicholasa Fleminga w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i opisane przez naukowców z Instytutu Oceanografii Uniwersytetu w Cambridge. Dawny port jest dziś w całości okryty wodą u wybrzeży południowej Lakonii na Peloponezie. Podczas badania aktywności tektonicznej okolicy brytyjski badacz zauważył niezwykłe formacje na dnie morskim. Jednak dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadzono pierwsze systematyczne podwodne analizy tego obszaru, które ujawniły rozległe pozostałości po starożytnym mieście. Istnieje wiele teorii tłumaczących, w jaki sposób miasto to zostało zatopione. Jedna z nich mówi, że zniszczyło je trzęsienie ziemi, a następnie wodą pokryło tsunami. Inna natomiast mówi, że było ono stopniowo zanurzane przez podnoszenie się poziomu morza. Jednakże tylko wykwalifikowani archeolodzy i historycy mają dostęp do tego miejsca, bowiem jest ono silnie chronione pod pieczą greckiego rządu. To, co wiemy, to to, że Pavlopetri zostało zbudowane przy użyciu wyrafinowanego systemu inżynierskiego i jak przystało na nazwę epoki, w której powstało, z dużych kamiennych bloków i systemów odwadniających. Miasto miało również bardzo złożoną sieć dróg, dziedzińców i otwartych przestrzeni. Kierując się na północny wschód od strony Grecji, natrafiamy na Izrael, na którego to terenie pod pieczą wód leży zatopione miasto Atlit Yam. Ta neolityczna wioska, uznawana za najstarszą osadę we wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego, została odkryta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Swój złoty wiek miasto datuje na siedem tysięcy lat przed naszą erą. Dziś leży ono około od ośmiu do dwunastu metrów pod poziomem wody. Powody zatopienia tej osady nie są do końca jasne. Mówi się, że miasto było stopniowo zalewane przez podnoszący się poziom wód spowodowany topnieniem lodowców pod koniec ostatniej epoki lodowcowej. Inni twierdzą, że do zatopienia doszło w wyniku tsunami przechodzącego przez tamte tereny. Mimo upływu czasu miasto zachowane jest w bardzo dobrym stanie. Badania podwodne ukazały światu bogactwo artefaktów, w tym również miejsca pochówków, domy czy budowle religijne. Co ciekawe, w zatopionym miasteczku odnaleziono pozostałości kamiennego kręgu, porównywanego do tego w Stonehenge, który służył jako świątynia oraz miejsce pochówku liczące szczątki sześćdziesięciu pięciu osób. Ta podwodna wioska uświadamia nam, że w starożytności Atlit Yam było nie tylko pięknym miejscem, a także ośrodkiem handlu i kultury. Pozostając we wschodnich stronach, przejdźmy do indyjskiego miasteczka Dwarka. To miejsce położone w zachodnioindyjskim stanie Gujarat, uważane za jedno z najstarszych miast na świecie. Ośrodek jest znany z wierzeń w boga Krysznę, czyli bóstwo wyznawców hinduizmu. Historia Dwarki przesiąknięta jest legendami i mitami. Według mitologii indyjskiej to bóg Kryszna w czasach, gdy sam zamieszkiwał tamtejsze tereny, przepowiedział upadek miasta.
Jak głosi legenda, miasto to siedem dni po śmierci Boga zostało pochłonięte przez morze. Teorie naukowe natomiast mówią, że Dwarka została zniszczona przez duże wyniszczenie sejsmiczne około tysiąc pięćsetnego roku przed naszą erą. Niezależnie od przyczyny, zatopienie Dwarki w pewnym stopniu przyczyniło się do tego, że miasto ma dzisiaj dla Hindusów status świętego. Wielu wyznawców hinduizmu wierzy, że Dwarka nadal istnieje pod falami i że nadal jest zamieszkiwana przez bogów i boginie. W rezultacie okolica stała się bardzo ważnym miejscem pielgrzymek dla wyznawców tamtejszej wiary. Z czym kojarzą Wam się Karaiby? Czyż nie z pięknymi plażami, portami dla turystów oraz piratami? No właśnie. Następnym wartym uwagi miejscem jest Port Royal, stacjonujący na terenie Jamajki. Port ten był uznawany za gniazdo piratów, a jednocześnie jeden z najważniejszych portów na Karaibach. Położony na południowym wybrzeżu Jamajki port był strategicznym miejscem postoju statków i uzupełniania zapasów na drodze do oraz z Nowego Świata. Miasto słynęło z bezprawia, które przyciągało piratów, korsarzy i kupców. Jednak do czasu, bowiem rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty drugi dla owego portu przyniósł klęskę żywiołową w postaci trzęsienia ziemi o sile siedem i pół stopnia w skali Richtera, które zabrało ze sobą aż dwa tysiące ludzkich istnień. Grunt pod miastem Port Royal składał się z delikatnego wapienia. Kiedy region nawiedziło trzęsienie ziemi, wapień przeszedł w stan płynny, powodując pokrycie budynków zasłoną morza. Lokalni mieszkańcy zagłady siedemnastego wieku opisywali otwarcie się ziemi i pochłonięciem ludzi oraz domów. Co ciekawe, zatopione miasto jest obecnie wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Przenieśmy się teraz nad Morze Śródziemne, a konkretnie do Włoch, miasteczko Baiae. Był to bowiem dawny rzymski kurort położony nad Zatoką Neapolitańską, pełen luksusowych willi czy gorących źródeł. Baia określona jest jako miejsce trzykrotnie większe od słynnych Pompei. Co ciekawe, jednym z czynników, które spowodowały zagładę miasta, była rzymska praktyka stawiania budynków nad naturalnymi gorącymi źródłami. Konstrukcje te, które obejmowały łaźnie, wille i obiekty użyteczności publicznej, powodowały jeszcze większe zapadanie się gruntu, przyspieszając zejście miasta do morza. Obecnie podwodne stanowisko archeologiczne Baie zawiera miejskie wille, łaźnie oraz świątynię bogini Wenus. Morskie środowisko pomogło również zachować wiele mozaik, fresków i rzeźb, które dają wgląd w sztukę i kulturę starożytnego Rzymu. Zatopienie miasta miało również znaczący wpływ na lokalny ekosystem morski. Ruiny stały się sztuczną rafą zapewniającą siedlisko dla różnorodnych organizmów morskich, w tym ryb, ośmiornic i innych stworzeń. W pogodne letnie dni można zwiedzać to miasteczko łodzią ze szklanym dnem, by zobaczyć ruiny.
Istnieją również wycieczki z nurkowaniem. Z pomocą lokalnego instruktora można pływać między marmurowymi rzeźbami i dotknąć mozaikowych podłóg. Czym byłby film o zaginionych miastach, w którym każde z nich znajduje się pod pokrywą wody, gdyby zabrakło w nim uwielbianej przez wszystkich Atlantydy? Tajemnice Atlantydy, i nie mam tutaj na myśli piosenki Bedoesa, są dla całej ludzkości jedną wielką niewiadomą. Jednak przejdźmy już do konkretów. Platon opowiedział historię Atlantydy około trzysta sześćdziesiątego roku przed naszą erą. Założyciele Atlantydy, jak mówił, byli półbogami i półludźmi. Stworzyli utopijną cywilizację i stali się wielką potęgą morską. Ich domy składały się z koncentrycznych wysp oddzielonych szerokimi fosami. Połączone były kanałem docierającym aż do samego centrum. Na bujnych wyspach znajdowało się złoto, srebro i inne cenne metale oraz obfitości rzadkie, w tym egzotyczne zwierzęta. Na centralnej wyspie znajdowało się wielkie miasto, czyli tak zwana stolica. Istnieje wiele teorii na temat lokalizacji Atlantydy. Być może jest to basen Morza Śródziemnego u wybrzeża Hiszpanii, nawet pod obecnym lądolodem Antarktyki. Platon twierdził, że Atlantyda istniała około dziewięć tysięcy lat przed jego czasami i że jej historia przekazywana była przez poetów, kapłanów i innych ludzi. Jednak pisma Platona na temat Atlantydy są jedynymi znanymi zapisami jej istnienia. Możliwe, że oparte są na prawdziwych wydarzeniach? Niewielu naukowców uważa, że Atlantyda faktycznie istniała. Najprawdopodobniej Platon stworzył nam piękną legendę o moralnych, duchowych ludziach, którzy żyli w bardzo zaawansowanej, utopijnej cywilizacji, ale stali się chciwi, małostkowi i moralnie zbankrutowani, a bogowie zgniewali się, ponieważ ludzie zgubili drogę i zwrócili się do niemoralnych działań. Jako karę, mówi, bogowie wysyłali jedną straszną noc ognia i trzęsień ziemi, które spowodowały, że Atlantyda zatonęła w morzu. Na koniec chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że bardzo dziękuję za poświęcony czas i za oglądnięcie. Jest to kanał całkowicie tworzony przez jedną osobę, nie jak w dzisiejszych czasach jest to popularne przez sztuczną inteligencję, więc jeżeli mógłbym prosić o docenienie, subskrypcję, like i jakiś komentarz, byłbym bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.